Jakiej marki aparat kupić? I to pytanie często się pojawia na różnych grupach i często się nad tym zastanawiamy. I tak naprawdę ważne, żeby wybrać aparat, na który nas stać, to najważniejsze, ale też taki, który da nam największe możliwości rozwoju. I często tak, mimo że ja osobiście fotografuję w tym momencie na Canonach, no to ja nie mam problemu z tym, że polecam komuś Sony, ze względu na to, że na przykład do Sony jest dużo większy wybór obiektywów, więc jeśli ktoś już jest w jakimś systemie, to ja polecam się tego systemu trzymać, chyba że coś nam bardzo przeszkadza w danej marce, ale jeśli dopiero planujemy kupić sprzęt, no to też musimy brać pod uwagę ceny obiektywów. I nie ma co ukrywać, że do Sony mamy dostępne obiektywy od producentów alternatywy jak Sigma, Tamron, Viltrox, Samyang i tak dalej. Więc w tym przypadku mamy większe możliwości, jeśli chodzi o dobór obiektywów, bo możemy dobierać obiektywy, które rzeczywiście są nam potrzebne, o jasności, jakiej chcemy i tak dalej. Na przykład do systemu Canon niestety to jest dosyć zamknięty system i tutaj mamy możliwość wyboru na dzień dzisiejszy tylko obiektywów od Canona, jedynie do tej mniejszej matrycy już tam gdzieś